Hej, cześć, to są Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka ze Stellarisa. Kurde, jakoś chrypę dostałem czy coś. Udało się trochę wojnę to zapobiec, nie chciałem się tego toczyć. A laguje to aż mi niedobrze jest. Jeszcze myszka jest trochę popsuta. Nie dlaczego, ale dwa razy wojny wypowiedzieli pod rząd. Dziwne to było. I każda wojna toczyła się jakby oddzielnie. Kurde, a jeszcze taką wyspę mi zabrali. Kurde. Zapałcili mi. Panamuci, kurde. No i jakiś się układ udało mi się zrobić aż więcej. No i oddam im, żeby przerobili to na planety technologiczne. Jedna sfera pierścieniowa, fragment, fragment strefy pierścieniowej być budowanym w tym miejscu. Odnowiłem, odnawiam ten statek. To nic nie trzeba, a jednak trzeba. Się odnawia. No i coś w miarę leci.
We grow ever stronger.
No to nie był kryzys, prawdopodobnie to nie kryzys, bo jakby był kryzys, to pokazali, gdzie by wylądował, co. I to szybko zacznie, bo to chyba już powinien być kryzys. No to czterysta piąty jest, więc już zaczynać powinien się pojawiać. No kryzys. He, tylko co tej gry nie rozumiem. Kurczę, K dwa razy przeszedłem tak naprawdę. Albo źle zagrałem, musi być idealnie. Albo mi się odechciało. Bo bardzo długo, przez bardzo długi czas nie włączałem. No i przepraszam za poprzedni odcinek z... Co to ja tam nagrywałem? Przepraszam za poprzedni odcinek po prostu z innej gry, że w połowie odcinka było prawie mnie nie słychać. Zaczęło mi się sceplenić. Przez, że zaschło mi w gardle. No i piłem przed chwilą wodę i no ale nie pomogło. Tak to się kurczę toczy. Dobra, to jakoś zdobyłem trochę systemów. I trochę wkurzyło to państwo. No co skończyłem, następny raz będę w miarę lepiej grał. Postaram się i będzie mniejsza mapa. No ale zapełnię mnóstwo rasami, mnóstwo ras. Będzie tam maksymalna ilość. Przez to więcej podboi by było. Kurde, jakbym miał lepszy laptop, to może by mi ciągnął te, te galaktyki, udało się to robić. Okazuje się, że jednak nie. Dobra.
Właśnie to się odkrywa, czy coś tam innego odkrywam. O, tu odkryłem właśnie to, bardziej samo się odkryło.
The fleet has been refitted.
Czy coś takiego. Lecę od trzech minut. Odcinek może być krótki, naprawdę. Ile? Od pół godziny gram i prawie nic się nie ruszyło. Z mojej perspektywy. No ale są mi przelujami największymi. Udało mi się wyjść z tego kryzysu politycznego. Zjeżdżać z tym. Oni rosną bardziej, ja w ogóle nawet nie rosnę. Ej, po prostu trochę olałem gospodarkę kraju. I tak jakoś trzymam. Więc to jest to roboty. Czy nam leci? Chcę trochę naprzykrzyli planów i przejęli to teranie. Oczywiście, poczekam, coś może się wydarza, może nie. Lepiej, że coś się wydarzyło ciekawego. Nie wiem, dlaczego ci nie chcę tam przejść, może gatunki, prawa, asymilacja. Ja mnie wkurza niektórzy. O matko, ale multikulti jestem. Bo też pozmieniać tym, żeby bardziej moje rodzaje planet tolerowali, ale nie chcę mi się już. Ja mnie zrobić cięcie, już nieważne. Czy to jest? A widzicie, za moment pięć minut minęło nagrania, ale trzeba tylko to minut, naprawdę nic się nie dzieje. I jeszcze lagi. Ciekawe, ciekawe, coś się stało w walu. Kryzys? Czy to jeszcze nie teraz? Jak widzicie, ostatniego minęło te dwa lata. Chciałem policzyć, żeby nie powiedzieć głupotę. Już to zrobiłem. Kurczę, niech się coś dzieje. Czyli mogę wypowiedzieć im wojnę, ale tak laguje. Lepiej chyba tego nie robić, tylko na teraz serio będzie mniejsza mapa. Kurde, ale jeszcze tyle mam. Multikulti jestem. O. Jakby mnie lagowało, to bym podbił połowę galaktyki. Ale zarządzanie tym, następne to będą mody. Bez modów ani rusz. Miano.
Dzieje się. Najpierw jest dobrze, a potem będzie fatalnie. Który to? Gdzie anomalie? Ten. Są jakieś anomalii. O, ale jest dziwny. Otchłań jakaś tam. No i nie trzeba ich wysyłać. Chciałem tu wybrałem kosmiczny, ale tutaj przecież mam. Gdzieś a tu lecisz. Żeby tutaj brama, jeszcze może tam w pobliżu będzie jeszcze. Jesteśmy zainteresowani. A w tym przypadku już są w ogóle nie są już potrzebni. No a jeśli to jest mis, bisz, mis, miszmasz, no a tu jest. Nic się nie zmieniło. Za jednolitość. Więc aż, no tutaj w miarę, ale coś stąd. Ma powiedzieć, że ode mnie aż do tych tutaj w miarę jest układane. Znaczy tutaj jest bardziej podziurawiony. No, a może już go wykluczyć nawet można. Taka gromada daleko od nas. Dobra, to żeby potem wybudować te stąd. Potrzebuję pył gazów. Zaczyna się mylenie pyłków z gazami. Słowie zbudowana jest już. Tak, jest zbudowana. Buduj. Dobrze, to też buduj. O właśnie, wybudowałem przecież to. Dobrze, jest to. Nie. To ma być ta stacja od tego i muszę sobie budować dalej. I to też. Kurczę, to sobie w karku. Czyli na karku. Rozumiałem.
Sobie już się podrobię naprawdę, jakby ktoś tam łaził. Ciekawe. Nic się nie dzieje. Po prostu wybuduję tę stację, żeby to zwiększyć. A to wybudować trzeba inną miejsca znaleźć. Udało się ulepszyć sobie koncepcję jeszcze chyba czas. Mogę ją ulepszyć lub dwa. I centrum koordynacji strategicznej, łączność. Będzie kolejne dołączenie. Nic się nie dzieje. Minął cztery lata. Albo dwa. Albo rok. Też może tak być. Nic nie muszę robić. tysiąc sto jedenaście, nieźle. Kurde. Nie za bardzo. A zastąpienie. Jest to naukowa, to jakiś naukowców budują. Zastąpienie. Poproszę. Nic się nie dzieje. O, tu i tu przyda. siedemdziesiąt dwóch obywateli tu jest. Albo pięćdziesiąt dwa tysiące, miliony, miliardy. No i już niedługo się kryzys pojawi, czy jeszcze tysiąc lat? Jeśli tysiąc lat już nie, tak nie było. W tym roku zaczynaliśmy, nawet nie pamiętam. Tu się zwykle zaczyna. Mi się wydaje, że niedługo kryzys powinien być, coś się powinno dziać w końcu. Bo się nudzę, bo lagi, gra się dłuży kilka razy bardziej. Nic ciekawego. Kurde, zacząłem trochę podbudowywać, zapomniałem o tej planecie, że to ma do budowania i więcej mógł to budować. To nie ma sensu. Przesiedlenie, coś ciekawego do przesiedlenia. A niech się rozliczy, czy zrobić do przesiedlenia, czy nie. Pokazać ludzie w pracy, ludzie w biurach, czy coś tam i wtedy mówię, jak go przesiedlić. Tutaj tą misję do przesiedlenia. Troszkę jak tam na oślep. Dobra, leci tam. Coś przyjęte. Wszystko. I teraz mogę to te bramki budować.
Ja. Od godziny czy co, jak to długo się to nie wiem. Czas tak spowolnił. Sobie w polskim czas jest względny. Tutaj jest wolniejszy? Czy coś takiego. Dobra, trochę tam posprawdzałem. Jeszcze chyba zostało mi sobie. Ma powiedzieć, że trzydzieści około lat. No stary odcinek sobie sprawdziłem. I wiecie co najciekawsze? Słychać mi wyraźniej. Wyraźnie mi tam słychać. Tutaj szumy, szumy jakieś tam słychać teraz i kurde, mikron trzeba obczyścić czy co. To wezmę odkurzacz, wezmę po mikrofonie wycić te paprochy z pomiędzy tego, bo wypadało.
They wish to speak with us.
O, wypierdzieli te mikrofony nowej. To już mi wkurza. Możemy to. Czekał jeszcze czterdzieści lat, to chyba zwariuję. Dobra, co będę to robił?
Research complete.
Poprzednia seria miała dwanaście odcinków. Ja tam dużo bardziej wycinałem. I to robiłem tak, że nagrałem jakieś kilka godzin, kurde, robiłem te wycięcia. To męczące. Teraz ręcznie to robię. I to może trochę zajmować prawdopodobnie na dlatego. Brzytwa, no to nieźle jest. Właśnie dekompresor baterii, gdzie ty jesteś? Jedna czarna dziura gdzie była, nawet nie pamiętam. Tutaj jest dekompreser. Kurczę, nie mogę tak kliknąć. Niestety nie mogę. Ugh. U, jest coś w wykopaliskach. Nic ciekawego. I zobaczę teraz, czy się teraz wyraźnie stara się mówić, czy mnie słychać w ogóle. Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale jakby tu połowa zniknęła. Ale to było. Padło Imperium atakuje. To flaga. To jest ich. Chyba tak była atakowali, a coś się dzieje.
No i zapomniałem pokazać, że jest wybierany obrońca, co? Jak się nazywa? Opiekunem galaktycznym. To jest mój rywal będzie. Jestem troszeczkę słabszy. Niestety. Coś się wskakiwało, nieważne. Chcę przeciw oczywiście, ale oczywiście reszta jest większość za. Tym wszystkim. Co most przetrzebił, kurde. Z tej strony i tak tu nie ma jej dostępu. Dziwne. Widzicie, minęło ile? Trzy, no najwyżej cztery lata. Za chwilę zastanowię się, czy gry po prostu nie włączyć i coś innego sobie robić w tym czasie. Na szczęście ten odcinek będzie następnego dnia. Więc mogę sobie usiedzieć, a i kurde, będę musiał się wyspać, jestem zmęczony. Chciałem w inne gry pograć. Dwa tysiące cztery... Kurde, jest nieważne. Dat nie umiem nawet wymówić. dwa tysiące czterysta trzynasty. O matko, udało się to wymówić, jestem bogaty. Czy jestem mądry? Bogaty też będę. Jestem w krytyce idealnie. Mikrofon mi wkurzasz. Jeśli będzie źle słychać, to już sami wiem. Bo tysiak będzie. Nic się nie dzieje. Populacja wolno leci, bo wiadomo dlaczego. Dobrze. Żeby jedno już było wy-, zaczęło się budować. O, brama kosmiczna, zbudowana brama kosmiczną. Tak jak planowałem. Co tu budowałem, już nie pamiętam. Czasami się tak powietrze nie z ust wyrzuci, że aż słuchaj powiedzieć w mikrofonie. No tutaj to zajmie. Bo to trzy miesiące minęły. Walki trwają dosłownie. Tutaj to Saigon się dzieje. Ja miałem cierpliwość tych lagów, to bym tam wleciał i pozabierał wszystko.
Nadal się widzi do momentu, jak coś się wydarzyło, naprawdę nic. Przez wolny czas, kurczę. Ech, to. No i udało im się niestety przejąć to wszystko i teraz będą najważniejszymi z najważniejszych. No fajnie, to ja chciałem. Na piedestale oczywiście. Żeby ego bardziej weszło do góry. Nie, to nic ważnego. Kurczę. To kryzys będzie teraz? Później czy jeszcze kiedy indziej? I teraz nie, czy poczekam jeszcze te osiem, nie. sześć lat. Kończę odcinek. Czy co? No tak. Przez sześć lat i kończę odcinek. Za kolejny odcinek będzie kolejne dwadzieścia lat. Naprawdę jest fatalnie. A ciekawe, co teraz oni wprowadzą jakieś specjalne coś. Tu, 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 tu. I jeszcze większą moc mają. Już flota galaktyczna. I rośnie im to. Dobra, to niech to będzie. Tylko tolerancja przez środowisko niektórych się nie spodoba, ale trudno. Więcej wszystkiego. Co i dzięki mnie ten nie, senatowa sprawa stała obniżona tak długo, że nie wiem. Ja tu dupiałem co chwilę. Byłem idealny. Tak naprawdę mogę wszystko dupić.
Research complete.
Największość i ktoś by chciał, to bo jakoś przebiją. Na długość życia to. Dawaj, dawaj. Kurczę. Na to wszystko wskazuje, że niedługo kryzys powinien być i go nie ma. Oby tak zostało, że kryzys pokonałem. Okazało się, że gra się nie skończyła, bo nie powiedziała, że to pokonałeś kryzys i wszystko jest super. Co jest dziwne. Dlaczego jeszcze więcej wolnego miejsca jest? Naprawdę nie wiem. Wypowiedzenie. Komu oni wydaje wojnę? Zatrzymaj. Zatrzymaj. Błagam, chcę się dowiedzieć, kto jest kim i dlaczego.
Czekaj, powiedzieli, że nie, kryzysowi, nie kryzysowi, tylko tym, tamtym nie. Walnęło mikrofon. Gdzie to jesteście? Se... Aha. Tu, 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 czekajcie. To nie żaden kryzys, tylko coś... Wypowiedzieli wojnę, co już prawie nie będzie żyć. Kurczę, co? Przecież tak to się nie robi. Jeśli by konflikty zażegnywał, to jak? No to się zrobiło. Koniec przekazu. Coś dostaliśmy. Super to wygląda. Co to jest? Przywoł... Przywołaj małą flotę upadłego imperium. Co? Czas odnowienia aktywna. To nieźle. Mogę sobie upadłe imperium duchowe wezwać. Coś tam, ale niewielko. Kolor się zmieni, chyba zwasalizował tego. Mi się wydaje. I trzeba uważać na słowa, żeby po prostu mówić wyraźnie. O, mikrofon bliżej, i lepiej. Tylko mi trochę zasłania twarz. Co tu zrobić? No nic. Czekać, nic nie robi. Mogę, jakie relacje mam ze wszystkimi? Neutralne. Tu w miarę dobre, tu nie za fajne, tu też. Tu już też nie za dobrze. A wyłącz. A w ogóle jak ten wyglądają u mnie? Właśnie może poprawiam im relacje. Bo szpiega i wystarczy, co tam udupiał. Ale zapomniałem o tym wszystkim, więc nic nie robiłem. Poprawa stosunków. Tutaj i tak z tą nic nie zrobię, więc poprawiaj. Hehehe. Jeśli okaże, będzie wojna między nim a mną, to kurde. No dwadzieścia dwie planety, on jest silniejszy ode mnie. Ta, o w miarę silniejszy. Więcej populacji ma ode mnie. Ale flota na szczęście ma mniejszą. Nie zatrzymuj czasu. No mam wasalony, kuro do walki się nadaje, bo przez to, że jest bardziej naukowo poszedł, to on jest osłabiony militarnie. Ma taki negatywny perk.
To szykuje się na wszelki wypadek na wojnę. Bo jakoś mnie nie lubi. Niby czemu? Nie wiem dlaczego. To coś, to ma sens. Dobra, budujemy coś z tego. Bo pozbyć się tego, to więcej magazynów. Mogę tam dwie stacje jeszcze budować, jak mi się nie chce. No to widzimy się za moment, kurczę. Przynajmniej za sześć lat w tej grze. Jak widać, to ze mną to poprawi te... Nie widziałem, że w ogóle mieliśmy tego. Jak to się cholera nazywa? Już nie jak to się nazywa, już nie chcę wiedzieć nawet. Ech. No poprawi się. Jakoś chęć nie mam, żeby to nagrywać dalej. Ale popróbuję. Dobra, widać, że udało nam się to wybudować, jest super. Eee, jeszcze chyba jakieś tam rzecz mogę wybudować, tylko jakie? Eee, już był. Tego chyba nic wymiarowego nie było. Więc zaczynamy. I to chyba będzie koniec, bo tu już naprawdę dużo posiedziałem. A będzie jeszcze, potem jeszcze jeden odcinek. Takie, że dwa będą. Lub jeden spróbuję zrobić. Jut, jeśli jutro, tak, to jutro. Po, jeśli to jest jutro, to po jutrze będzie X COM, postaram się i po, pojutrze będzie Stellaris. Tak, wyrobię się, się obudzę wcześniej. To z, te X COM będzie przesłany. Zależy od nastroju tak mojego. No z drugiej strony kusi, ale dobra. Kończę na dzisiaj, bo naprawdę jestem trochę zmęczony. I jeśli komuś podoba ten wielki, męczący odcinek, to komentuje, subskrybuje, lajkuje i wysyła ten film innym, żeby żeby się dowiedzieli, jaki nudny jestem. Błagam, nie wysyłać tego odcinka, naprawdę on wyszedł mi nie za fajnie. Więc hej, cześć, pa!